Koniec października to tradycyjnie Kongres Kultury Regionów, ósmy już kongres. W tym roku żywioły dziedzictwa w płomieniach to jest hasło wywoławcze kongresu.
Tak, druga edycja z cyklu Żywiołów Dziedzictwa. Tak sobie pomyślałam, że od zarania dziejów, a na pewno od początków filozofii te podstawowe żywioły były w kulturze zawsze jakimś punktem odniesienia. W tamtym roku mieliśmy wodę i tak się złożyło, że bardzo dużo było dyskusji o kobiecości w różnym wymiarze w naszym kraju i nie tylko. I woda jest kobietą, bo tak brzmiał tytuł kongresu, stała się nagle bardzo aktualna, a w tym roku jesteśmy w płomieniach, kolejny żywioł, ogień, no i jesteśmy w płomieniach.
I te płomienie i ten ogień zdaje się nie są przypadkowe, że dzieje się to właśnie w dwa tysiące dwudziestym drugim roku.
Powiem szczerze, że zaraz po wodzie miały być płomienie i to był plan z ubiegłego roku, a kiedy dwudziestego czwartego lutego się obudziłam i usłyszałam wiadomości, to troszkę dreszcz przeszedł mi po plecach, bo nagle te płomienie znowu stały się w takim bardzo złowrogim sensie tego znaku aktualne. No ale teraz też mamy jeszcze płomienie inflacji, płomienie niepewności energetycznej. No i tak sami nie wiemy, czy będziemy tęsknić za płomieniami, czy...
Nie, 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 nie za dużo tych, nie za dużo tych złych skojarzeń z płomieniami?
Właśnie y, kongres ma być też trochę takim odczarowaniem tych skojarzeń, bo ogień w kulturze jest znakiem wieloznacznym y, i może nawet więcej ma pozytywnych konotacji niż negatywnych i bardzo dużo jest rytuałów też związanych z ogniem, które były w kulturze tradycyjnej obecne i które dalej spełniają swoją funkcję. My stosujemy pewne ich substytuty, nie wiedząc już skąd to się wzięło, ale my jako ludzie potrzebujemy tych rytuałów bardzo takich zaznaczających pewne przełomowe momenty w naszym życiu. Troszkę współczesność nas z tego odziera, a jest to istotne i ważne. I tutaj następuje ten moment spotkania tradycji i współczesności, o który zawsze w kongresie nam chodzi. Żeby mówiąc o kulturach tradycyjnych, pokazywać, że one dalej są ważne i bardzo wiele elementów ich żyje, nawet jeżeli nie mamy tej świadomości, jesteśmy tacy bardzo nowocześni, żyje gdzieś w naszej pamięci genetycznej i pewnych rzeczy nam brakuje, a pewne rzeczy kultywujemy, choćby przez płomyk tea lighta palonego w mieszkaniu.
A propos skojarzeń, ogień ma między innymi rozpalić dyskusję podczas kongresu.
Tak, ogień, najpierw ma być ta iskra, która ma, może paść na grunt Łatwopalny albo zgasnąć, jak zimne ognie czy fajerwerki. Mam nadzieję, że ponieważ grono kongresowe jest niezwykłe, to są rzeczywiście ludzie, którzy są pasjonatami w swoich dziedzinach. To jest chyba ich główna cecha, a pasjonatów nazywamy jak? Zapaleńcami. Zapaleńcy są skłonni w zakresie swojej pasji, ale jak się okazuje na kongresie nie tylko, do żarliwych dyskusji i właśnie te iskry padną na taki grunt, więc mam nadzieję, że wielowymiarowe rozmowy, ale także z takim bardzo mm, praktycznym wydźwiękiem będą się podczas kongresu toczyły i że oprócz tego, że otworzymy się na wiele wątków w kulturze, o których dawno nie myśleliśmy, bo, bo po prostu umykają.
Na przykład? Na przykład?
Na przykład y, mimetycznie odtwarzamy różnego rodzaju obyczaje, a dawno się nie zastanawialiśmy, czym jest gromnica, y, nie tylko podczas burzy, ale na przykład przy trumnie zmarłego. My już tego nie znamy, bo trumny naszych zmarłych nie są w domach.
Chcemy o tym pamiętać? Powinniśmy o tym pamiętać?
Myślę, że z pewnych względów powinniśmy o tym pamiętać, dlatego że współczesny świat odbiera nam pewne aspekty przeżywania żałoby, a one są istotne dla naszego prawidłowego dalszego życia. I to jest jeden z przykładów. Takich przykładów jest więcej, na przykład skakanie przez ogniska dawniej ludzi młodych, którzy mieli udowodnić, że są zdolni do y, samodzielnego życia i już teraz nie rodzice ponoszą odpowiedzialność za ich wybory, tylko oni sami. I to miało udowodnić, to nie była tylko sprawność fizyczna, to była też pewna, pewien rytm przejścia do takiej odpowiedzialności i sprawności psychologicznej.
Spacer po rozżarzonych węglach?
Spacerujemy po rozżarzonych węglach bardzo często w naszym życiu, tylko nikt nas nie nauczył, jak to robić, żeby nie poparzyć sobie stóp. I właśnie bardzo często kultura tradycyjna ze swoimi rytuałami ma na ten temat sensowne odpowiedzi. Powrót do zwolnienia tempa i zastanowienia się nad różnymi rzeczami jest nie tylko przydatny na scenie tym ludziom, którzy zajmują się dziedzictwem kultury regionów, ale też w życiu. I dlatego oprócz specjalistów różnego rodzaju zapraszamy też psychoterapeutę.
Wspomniała Pani, wspomniała Pani o gromnicach i paleniu ich a, na przykład podczas burzy i, i, i stawianiu a, w oknach. Tegoroczne burze były wyjątkowo gwałtowne, wyjątkowo mocne. Zna Pani takie osoby, które stawiają gromnice w oknie jeszcze?
Jeszcze znam, ale już bardzo mało z nich w moim pokoleniu. Raczej to pokolenie naszych rodziców i dziadków wciąż to praktykuje. Znam nawet osoby, które zapominają, pomimo tego, że chrzczą dzieci w kościele, zapominają o świecy chrzcielnej. Zdarzyło się mi już takie przypadki, kiedy ktoś nie zabrał na chrzest tej świecy, która jest dla dziecka, to towarzyszy mu przy chrzcie, Towarzyszy w pewnym sensie przy ślubie i później w ostatniej drodze, tak? Jest, jest tym światłem przewodnim, które ma mówić w sposób przenośny, że zawsze jest światło w życiu człowieka.
Wspomniała Pani, spotykają się na kongresie pasjonaci w swoich dziedzinach na przykład?
Na przykład twórcy różnego rodzaju, rzemieślnicy, ale też animatorzy kultury, czyli tacy ludzie, którzy dbają o to, żeby w tych małych miejscowościach, małych środowiskach zgromadzić wokół siebie. Oni mają zdolność gromadzenia wokół siebie innych ludzi i organizowania ich i ich pasji tak, żeby ona mogła się rozwijać. To niezwykle ważne. Kreatorzy, czyli ci, którzy tworzą scenariusze, tworzą imprezy, czy przeglądy, czy okazje do spotkania tych animatorów z ich gronami osób, ale też naukowcy, którzy to badają i bardzo często badają w sposób ściśle teoretyczny, a tu mają, mają szansę się spotkać z tym żywiołem, który w regionach buzuje, ale także samorządowcy, czyli ci, którzy podejmują decyzje o tym, o, o, o tym, co ja lubię nazywać inwestycją, a nie dotacją.
Panele dyskusyjne to jedno, ale warsztaty są ważnym elementem kongresu.
Tak, bardzo, bardzo ważny element, zwłaszcza w tym gronie, które stosunkowo łatwo się otwiera i naprawdę w sposób zaangażowany w tych warsztatach uczestniczy i będzie znowu okazja taka, bo y, nawet jeżeli robimy warsztaty z y, tworzenia bibułkowych kwiatów charakterystycznych dla lachów sądeckich, to one są zawsze połączone z rozmową y, i z rysowaniem kulturowego tła. My się też chcemy całej Polsce przedstawić w pewien sposób kulturowo za każdym razem, dlatego też część warsztatów odbywa się w terenie, w różnych miejscach ciekawych, gdzie się na co dzień dużo dzieje, ale będą też warsztaty z dramy, które nas nauczą trochę pracować z własnymi emocjami i z ekspresją. Tak trudno jest nawet ludziom występującym na scenie rzeczywiście być szczerym, a oglądając widowiska teatrów amatorskich, my jako widzowie instynktownie czujemy, czy ktoś potrafi wykrzesać z siebie tą szczerość, czy tylko mówi tekst o szczerości. To jest różnica. Więc z aktorami profesjonalnymi będą pracować, żeby potem im to pomogło na scenie i w życiu, jeszcze raz podkreślam.
Płomienie ósmego Kongresu Kultury Regionów zapłoną dwudziestego piątego października i płonąć będą przez trzy dni. Zapraszamy.
Zapraszam serdecznie także sądeczan, bo można przyjść na wydarzenia kongresu, można się zarejestrować na stronie Kongresu Kultury Regionów i odwiedzić nas i zobaczyć, nie tylko posłuchać mądrych, różnych i, i pełnych pasji ludzi, ale też uczestniczyć w wydarzeniach artystycznych, i zapisać się na przykład właśnie na ciekawe warsztaty, żeby ktoś ma talent do śpiewu, popracować ze śpiewem, ktoś tańczy, będą warsztaty taneczne, ale jeśli ktoś chce posłuchać i porozmawiać, to też będzie ku temu okazja.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję i zapraszam na kongres.